Zadanie szesnaste, matura dwa tysiące siedemnaście, poziom podstawowy, maj. W trójkącie A B C punkt D leży na boku B C, a punkt E leży na boku A B. <laughs> Odcinek D E jest równoległy do boku A C, a ponadto B D jest równe dziesięć, a B C jest równe dwanaście i A C jest równe dwadzieścia cztery. Pytanie, czy wszystko to jest naniesione na rysunek? Tak jest. Ok. Długość odcinka D E jest równa. No dobra, to co trzeba zauważyć, to to jest to, że to są trójkąty podobne, bo ten duży A B C zawiera na sobie D E B i wiemy, że D E jest równoległy do A C, czyli jeżeli tutaj jest alfa, no to on jest współdzielony, natomiast E jest taki sam jak przy A. To jest dokładnie taki sam kąt, bo te są równoległe. Tak samo tutaj będzie ten sam kąt. Czyli mają takie same kąty, czyli są podobne, czyli jest skala podobieństwa. W takim razie skalę podobieństwa określimy jako duży do małego. W takim razie duży do małego, no to weźmiemy sobie duży, tutaj mamy podane długości boku, czyli duży to będzie dwanaście, bo całość ma dwanaście, przez dziesięć. To jest nasza skala podobieństwa i to będzie dokładnie to samo, co nasz x, bo szukamy D E, co dwadzieścia cztery do naszego x, bo jest duży, do małego. W takim razie teraz mnożymy to na krzyż, czyli mamy dwanaście x jest równe dwieście czterdzieści. W takim razie x jest równe po podzieleniu przez dwanaście. Wychodzi na to, że x jest dwadzieścia. I szukamy odpowiedzi. W takim razie odpowiedź B.